No, z tej strony Tobi Bobi, a to jest mój kolejny odcineczek na moim kanale. A dzisiaj, słuchajcie, wbijamy pięć, sześć tysięcy pucharków. I robimy to bez wychodzenia z gry. I zrobię to tak, żebyście wy trochę widzieli. Później zrobię cięcie, wbiję i będziecie mieli końcówkę, jak odblokujemy ośmiu bita i może jeszcze nim zagramy rundkę. Jutro się pojawi najprawdopodobniej odcinek z kumplem. Możecie do niego wpadać też na kanał S... E, nie. Lola z jeden dwa trzy cztery sześć Gamer się nazywa. Też ma kanał, słuchajcie, możecie do niego wpadać. Też odcinki z Brawl Starsa nagrywa. Możecie wpaść. Jutro z nim się najprawdopodobniej pojawi odcinek. Czekajcie, leczymy. Chodź tu, Rosa. O nie, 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 nie. O, pięknie. Rozwalone, już mamy dziesięć power cube. Wow, dużo. Chodź tu, Daryl. Daryl. No nie, no uciekł mi, no. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ach. No chodź, chodź, chodź się bić, no. No i po co mu to było, jak... Okej. A dobra, te dwa cuby to tam... O, El Primos. Mi tam pasi, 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 lasi. Chodź tu. No i winek. Piękny winek. No i mamy wina. Nie wiem, jeszcze tak z, z dwie giereczki i zrobię sobie cięcie. Ło, sto trzydzieści sześć żetonów. No dużo, dużo. I sobie zrobię cięcie. Jeszcze tak z jedna, dwie gierki. Już mamy plus dziesięć, czyli mamy pięć tysięcy dziewięćset trzydzieści cztery pucharki. Jeżeli dobrze mówię. No to jeszcze musimy siedemdziesiąt... Nie siedemdziesiąt, sześćdziesiąt sześć pucharków wbić. O, patrzcie, kto tam jest, panie. Trzy cube. Proszę państwa, ile cubów. A to wszystko dla mnie, oczywiście. Siedem cubów już. Patrzcie, siedmiu zadymiarzy, sześciu już brawlerów. O nie! No, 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 no. O! Szybko lecz się w grzybkach. O, grzybki zniknęły. Jest po mnie. O, jednak nie! Ale słuchajcie.
Jak będzie teraz winek znowu, to jest fajnie. Wchodzę. Kurde, kurde, nie, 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 słuchajcie, już nie mam szans. Tu już nie mam, słuchajcie, szans. O! No ja! Ten Brock. Dobra. No nie wiem, jeszcze z jedną gierkę i zrobię cięcie i szybko to wbiję. Zrobię do piątej minuty, o. Zrobię do piątej minuty i później zrobię cięcie. Oho, ho. Cztery power cube, chłop. Panie na start. Gościu. No co? Nie no, dobra, jeszcze tak nie wiem. Z dwie greczki i zrobię cięcie. Jeszcze nam brakuje sześćdziesiąt trzy pucharki. Okej. O nie, przez przypadek. Dobra, ja słuchajcie, cisnę, słuchajcie, na środek. Ale idą teraz ci zadymiarze. I no, trzy skrzynki, znowu nie jest aż tak źle. Jakby miałoby być. Dawaj, dawaj. Ha, Frank tam padł. Panie. O nie, nie, nie. No, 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 no. Szybko leczonko mam tutaj. Hej, o. Kurde, jak mnie ta wieżyczka już wkurza. No ta zaś postawię. Ale dobra, wygrałem. Wygrałem z nią, załatwię. No nie no. Jessie też ma sobie postawiła wieżyczkę. Kurde, ja się muszę gdzieś skitrać. Nie, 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 no, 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 no. Nie, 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 proszę cię.
No, no nie, nie, nie. Ile ona ma tych wieżyczek? Kurde, jaka ta strefa się robi mała. Nie, hopie, hopie, nie, nie, nie. Ja mam, nie mam szans z tym Jessie. No, mówiłem. Dobra, nie no. Jeszcze tak z jedną rundkę wam pokażę. I zrobię to cięcie. O nie, wyszłem przez przypadek. O, przynajmniej jest darmowa. O, i dwudziesty drugi poziom. A co my tam mamy? Brawl Box, ale to sobie otworzymy, jak będziemy mieli sześć tysięcy puszek. A tu co mamy dzisiaj? Dawaj, dawaj. No, osiemnaście. Ty. O! Przebra... Ja, srebrny skin do El Primo. R P, El Primo. Jakbym miał dziesięć tysięcy golda, to oczywiście, że go bym kupił. No, czekajcie. Ja. No. Dobra, czekajcie, jeszcze nam brakuje pięćdziesiąt pięć pucharków. Dobra, jeszcze jedna rundka i zrobię naprawdę cięcie. Dobra. Tu ciśniemy sobie. Znów na środeczek. O nie, Primo to nie. Patrzcie, patrzcie, jak ja go porobię. Albo i nie. Albo i nie, bo to byłby zły pomysł. No i przegraliśmy. Zagramy sobie Jessie, sprawdzimy, jak ona tam się ten. I zagramy Jessie i zrobię wam naprawdę już cięcie. Dobra. Dawaj, dawaj te skrzyneczki. No maksymalnie, słuchajcie, umie bić po trzy.
No, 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 no. No i przegraliśmy. No i dobra, ja wam robię cięcie i się widzimy, jak bije sześć tysięcy puszek. Więc słuchajcie, już jesteśmy i brakuje nam sześć pucharów, czyli musimy chyba mieć trzecie czy tam czwarte miejsce, ale lepiej jak największe. I będziemy już mieli w końcu osiem bita. W końcu. Dobra, gram Darrylem, bo nawet dobrze mi się nim grało. Nawet nim wygrywałem. Słuchajcie, nawet dobry na dzisiejszą mapę. Na te grzybki. Mogę wam go polecić. Jeżeli ktoś go ma i umie nim grać, to proszę, możecie go brać, on jest dobry. Nie, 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 ja uciekam, siemaniu. To siemaniu. Okej. Tak, bicie się tam, bicie. Ja sobie... O nie. Nie, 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 nie. No i czwarte miejsce. Proszę, żeby to było, żeby to było sześć. No nie! Co to jest za pech? No co to jest za pech? Sobie czekajcie, muszę screenshota zrobić.